Przy tenisowym stole spotkali się przyjaciele KTS Enea Siarkopolu. Tarnobrzeski klub chciał w ten sposób podziękować sponsorom i mediom za wsparcie.
Zjechali do nas ludzie z Polski, z tych firm, które nam pomagają, bo sport sportem, ale no on musi być też, mieć jakieś finansowanie, by my jako kierownictwo klubu musimy zbudować budżet, więc jak podziękować naszym przyjaciołom, dlatego to jest turniej przyjaciół, taka jest robocza nazwa, jak poprzez organizację imprezy, która ma przynieść też no, rozrywkę, prawda, odreagowanie od codziennej pracy.
Jestem pierwszy rok w klubie, ale jak dowiedziałam się o tym turnieju, to uważam, że to jest super pomysł, ponieważ cały rok jesteśmy w rozjazdach, gramy mecze na wyjeździe u siebie i tak naprawdę jest to, można powiedzieć, wspólny czas, żeby spędzić razem z kibicami, sponsorami. Także uważam, że jest to super i cieszę się, że mogłam wziąć udział tutaj w tym turnieju.
Turniej rozpoczęły gry pokazowe, podczas których śmiałkowie mogli sprawdzić swoje umiejętności w konfrontacji z Kingą Stefańską i Natalią Bajor.
To jest taki jeden z elementów integracyjnych i wzajemnego poznania się. Dziewczyny z wielką przyjemnością odbiły te kilka piłek z naszymi przyjaciółmi.
To fantastyczne przeżycie, tym bardziej jestem wdzięczny pani Natalii, bo wiem, że wróciła właśnie z zawodów w Nigerii. Nigdy nie miałem okazji grać z zawodniczką tego formatu, także fantastyczne doświadczenie, które na pewno zostanie mi w pamięci na długo. Wydaje mi się, że do końca życia.
W turnieju udział wzięło 8 graczy reprezentujących Elektrownię Połaniec, Totalizator Sportowy Pilkington i Zakłady Chemiczne Siarkopol oraz przedstawiciele lokalnych mediów i Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji.
Przede wszystkim ten turniej to jest ciekawa forma spędzenia czasu, można się troszkę pobawić, bo tu chodzi o zabawę przede wszystkim, a nie o jakąś tam walkę, bo jeżeli się nie gra profesjonalnie, to trudno mówić o tym, że jak raz w roku bierze się rakietę do ręki, to że jest szansa na powalczenie o coś, także przynajmniej w moim przypadku.
Poziom jest różny, ale myślę, że dzisiaj nie to jest najważniejsze, tylko świetna zabawa. Ja cieszę się, że poznałem Państwa reprezentantów klubu, ale też innych sponsorów, także możemy przy tej okazji również wymienić doświadczenia i lepiej zrozumieć potrzeby, które ma również klub i osoby, które są zaangażowane. Także formuła świetna i liczę na co najmniej jeszcze jeden turniej.
Pierwsze miejsce w turnieju przyjaźni KTS Enea Siarkopol Tarnobrzeg zajął Adam Pytel z firmy Pilkington. Na drugim stopniu podium uplasował się Łukasz Skrzęta z Enea Elektrownia Połaniec, na trzecim zaś Bartosz Drozdowicz z Totalizatora Sportowego.
Najważniejsza w dniu dzisiejszym była dobra zabawa. Cieszę się, że dopisała frekwencja. Koledzy reprezentowali bardzo wyrównany poziom. Troszkę zawodników ofensywnych, trochę zawodników defensywnych. Tutaj kolega, z którym zagrałem w finale, bardzo fajnie mi się z nim grało. Można odnieść wrażenie, że wygrałem ten mecz dosyć łatwo, natomiast mimo wszystko musiałem, że tak powiem, troszkę jednak podpracować nad sobą.
Klub już zapowiada, że impreza będzie kontynuowana w przyszłym roku.